Tu się nagram, bo powiem Wam, że sama nie wiem. Na pewno nie jestem sama. Na pewno mam pomoc od niani, która 2 razy w tygodniu przychodzi na kilka godzin. Moja rodzina też mi bardzo dużo pomagała od urodzenia. Gdy potrzebowałam wyjść z domu, dzwoniła moja babcia i mój dziadek, przyjeżdżali, moja mama. Od jakiegoś czasu też Alek zaczął się angażować bardzo, co zresztą widzicie po jego social mediach. Więc jakoś to się spina. Natomiast wczoraj nawet niania, która tutaj była, powiedziała do mnie, że ona sama jest w szoku, ile ja rzeczy ogarniam i jeszcze przy tym wszystkim się jakoś trzymam. I mi się wydaje, że ja po prostu weszłam w jakiś tryb przetrwania i lecę na jakiejś pełnej adrenalinie, bo serio, wam się wydaje, że widzicie tutaj urywki na Insta i ja nic nie robię, ale życie wygląda zupełnie inaczej. Ja się codziennie budzę o 6 rano i zaczynam mój dzień od Leosia, on jest priorytetem. Sprzątam mieszkanie, ogarniam sypialnię, karmię pieski, karmię Leosia, bawię się z nim. Od około 8 zaczyna mi napierdzielać telefon i telefony do mnie kończą się około 18. Prowadzę firmy i mam pracowników. Otwieranie maczarni to jest jakiś roller coaster istny. I to też może Wam się wydawać, że ja po prostu zleciłam otworzenie jakiegoś lokalu. Nie, ja wymyślałam menu, pozycje, testowałam je, robiłam je, odtwarzałam, byłam na sesji, jestem non-stop w lokalu, wybieram, jeżdżę na Bartycką, tego naprawdę jest mnóstwo, jestem pełnym sercem zaangażowana w każdą rzecz, którą tworzę. Przy tym wszystkim też pojawiają się problemy. Nie mówię, że przy maczarni, ale w życiu, że w życiu pojawiają się po prostu problemy, z którymi muszę sobie radzić. I tak o! I bardzo często te wszystkie rzeczy, o których Wam mówię, robię, mając Leosia na ręce. Więc <laughs> tak, moje życie, jakby ktoś tutaj ze mną spędził 24 godziny, to po prostu się załamał. Chociażby od ilości telefonów, ile ludzi do mnie wydzwania i coś chce. A nie daj Boże, jeszcze będzie taki dzień, że w ten dzień mam współpracę reklamową do zrealizowania tu na Instagramie. To już jest w ogóle taki Armagedon, że ja mam wtedy wyliczone, ile mogę czasu poświęcić na co. 15 minut na to, 20 na to, pół godziny na to. Jak Leoś ma drzemkę, to ja wtedy po prostu króliczek Duracell. I jak już Leoś zaśnie wieczorem i mam tą chwilę dla siebie, to jestem tak po prostu zmęczona, że mi się już nie chce myć głowy, nie chce mi się nic robić. Więc moje życie ostatnio tak... Ale tak mówią, wiecie, że po prostu pierwsze 2-3 lata wyglądają i ja sobie tak właśnie powtarzam, że później będzie łatwiej. Więc teraz po prostu adrenalina.
Dzisiaj faktycznie mam taki dzień, że mogę coś zrobić, więc sprzątam chatę. A jak tylko posprzątam chatę, to idę na siłkę, ponieważ wczoraj miałam turbo szybki trening, półgodzinny, mega zakwasy mam dzisiaj i mam zamiar się dobić, <laughs> żeby jutro móc się najeść. Zdrowo, ale najeść. Lubię jeść bardzo. I bardzo lubię trenować. Cieszę się, że mogę. A natomiast te bicki, nie wiem, czy to według Was są bicki, ale jestem silna, mam silny core, silny brzuch. To jest dzięki Leosiowi. Naprawdę. Mój synek kochany.